W ostatnich latach dużo mówiło się, że głogowianie płacą ogromne rachunki za ogrzewanie, dlatego nagłe otrzymanie sporych zwrotów za poprzedni sezon grzewczy wzbudziło zdziwienie i pytania w sieci, czy spółdzielnia Nadodrze dobrze wylicza prognozy.
Oczywiście ostatnia zima była łagodniejsza od poprzednich trzech, ale to, jak szacujemy, miało wpływ w granicach 5%. Drugie 5% to lekka tendencja w trakcie sezonu zmiany kosztu zakupu ciepła związana i z pomocą państwa, i z naszymi działaniami i mediacjami z dostawcami ciepła, robionymi wspólnie z samorządem i z pomocą samorządu.
W spółdzielni słyszymy, że wynik ten nie oznacza, iż głogowianie mieszkali w zimnych murach. Zrobiono wiele pod kątem technicznym, aby wpłynąć na zużycie ciepła.
Tu chciałbym naprawdę podziękować mieszkańcom, jeżeli chodzi o świadomość korzystania z ogrzewania, bo widzimy wyraźnie, że i to nagłośnienie kosztów, drastycznych, wzrastających kosztów w poprzednich okresach, i nasze kampanie informacyjne prowadzone w Lokatorze i w mediach związane z tym, jak racjonalnie użytkować ciepło, w jakimś stopniu dotarły. Nie tylko te nasze techniczne działania, ale i reakcja mieszkańców musiała wpłynąć na wynik sezonu.
Nowy sezon grzewczy Głogowska Spółdzielnia rozpoczęła początkiem października. Jakie będą rozliczenia za rok? Na ten moment trudno przewidzieć.